Ergofix to fotel biurowy z wyraźnie profilowanym, obszernym siedziskiem, komfortowym oparciem wyposażonym w regulowany zagłówek oraz zaawansowanym mechanizmem. Regulacja kąta położenia zagłówka pozwoli na ergonomiczne podparcie głowy podczas pracy i chwil relaksu. Regulacja wysokości podpórki lędźwiowej pozwoli na jej dostosowanie do wzrostu użytkownika.
Podłokietniki o zmiennej wysokości pozwolą na ergonomiczne ułożenie Twojego przedramienia.
Mechanizm zapewni wsparcie pleców na całej długości, a dzięki funkcji Self sam dostosuje siłę oporu oparcia do wagi użytkownika. Wybrany kąt wychylenia oparcia mogą Państwo w każdej chwili zablokować. Fotel posiada atest wytrzymałości i bezpieczeństwa użytkownika. Objęty jest dwuletnią gwarancją w systemie od drzwi do drzwi.